Witajcie, przed Wami nowa Motorola Edge 40, a to nieco tańsza odmiana flagowca tego producenta. Czy to urządzenie wzbudza tak samo dobre wrażenia co wersja Pro? Tego oczywiście dowiecie się w tej recenzji. W aspekcie wyglądu, a także jakości wykonania testowane urządzenie naprawdę dowozi. Z tyłu znajduje się znakomity w dotyku panel wykończony przy użyciu skóry wegańskiej. Natomiast odnoszę takie wrażenie, że ten materiał to nieco inne rozwiązanie niż to stosowane chociażby przez markę Huawei. Chodzi o to, że w Motorola skóra okazała się dosyć miękka w dotyku, a nawet powiem, że występuje takie wrażenie, że to miejsce jest gumowane. Niestety ma to swoje wady, ponieważ tylna część gromadzi na sobie często drobinę kurzu i to raczej nie będzie łatwe do usunięcia. Mimo tego cieszy fakt, że takie wykończenie przekłada się na to, że tylny panel się nie rysuje i to urządzenie zawsze trzyma się w ręce bardzo pewnie. Ściany boczne tego modelu są zbudowane przy użyciu matowego aluminium i takie rozwiązanie bardzo mi się podoba. Plusem tego materiału będzie fakt, że boczne krawędzie są bardzo łatwe do utrzymania w czystości, do tego się nie rysują, no i też nie występuje tutaj efekt polegający na tym, że ramka tego urządzenia będzie często nieprzyjemnie przetłuszczona. Samo spasowanie każdego przycisku okazało się dosłownie znakomite, ponieważ naprawdę rzadko zdarza się tak dobrze wyczuwalny skok. Całości dopełnia szczegół, ale budujący u nas wrażenie użytkowania sprzętu z wyższej półki, mianowicie bardzo przyjemny, klikający dźwięk, który zawsze towarzyszy naciskaniu każdego przycisku. Co ważne, nie do końca jestem fanem tego, że przyciski są tutaj dosyć małe, a to oznacza, że nie zawsze będą wygodne w użytkowaniu. Nie będę ukrywać, że jestem pod dużym wrażeniem poręczności tego smartfona. Co prawda nie ma tutaj małego ekranu, natomiast nieduża masa, ergonomiczne wyprofilowanie obudowy, a także niewielka grubość, wynosząca niespełna 8 mm, sprawia, że użytkowanie tego sprzętu nie będzie udręką, nawet kiedy korzystamy z telefonu tylko przy pomocy jednej ręki. Ważna informacja wiąże się z tym, że testowana motka wytrzyma zanurzenie w wodzie na podstawie normy IP68. Przy zakupie tego modelu musicie zwrócić uwagę na to, że nie każda wersja kolorystyczna dysponuje skórzanym wykończeniem, dlatego że chociażby odmiana niebieska ma z tyłu zamontowany panel, który jest matowy i to po prostu rozważcie przed zakupem, czy wolicie skórę wegańską, czy może jednak matowe tworzywo, z tego co wiem, chociaż być może jest tam szkło, po prostu w wersji niebieskiej nie używałem, dlatego ciężko mi się w tym akurat zakresie wypowiedzieć.
Jeżeli chodzi o złącza, na spodzie jest umieszczone wejście USB-C 2.0, no i też możemy tutaj wykorzystać funkcję Dual SIM, ale wtedy jedna karta musi to być wirtualny eSIM. W kontekście frontu zobaczymy, że dostajemy tutaj zagięty ekran, a to zakładam, że nie każdemu się spodoba. Muszę nieco więcej powiedzieć o jakości dźwięku i przyznam, że po raz kolejny jestem pozytywnie zaskoczony. Zaskoczony jestem tym, że otrzymujemy tutaj tak naprawdę prawie flagowy poziom jakości dźwięku. Są pewne niedociągnięcia, ale przyznam, że w budżecie wynoszącym sporo poniżej 3000 zł obecnie, ponieważ z tego co patrzyłem, tą motkę możemy dorwać za około 2500 tysiąca. To dźwięk jest rzeczywiście świetny. Usłyszymy, że nasza muzyka czy też multimedia są czyste i szczegółowe na każdym poziomie głośności. Mamy też takie przyjemne uczucie głębi dźwięku. Plusy oczywiście na tym jeszcze się nie kończą, ponieważ mamy wręcz znakomity poziom najwyższej głośności, a to sprawia, że testowana motka gra za każdym razem donośnie. I chyba taka jedyna wada związana z tymi głośnikami to fakt, że basy są ok, w porządku, ale jednak nie ma takiego wrażenia, że mają one dobre podbicie. Ale to też z kolei nie oznacza, że tego podbicia w ogóle nie ma i też na szczęście nie występuje tutaj uczucie płaskiego dźwięku i to bardzo doceniam. Nie ma tutaj poziomu flagowego, jest prawie flagowy, ale w tym budżecie i tak uważam, że Motorola w kontekście dźwięku zrobiła kawał dobrej roboty. Motorola szczyci się również funkcją Dolby Atmos, o tym informuje napis umieszczony na górnej krawędzi tego urządzenia. To z kolei oznacza, że w ustawieniach mamy dostępne różne presety dźwięku, które możemy też ręcznie sobie konfigurować, tak aby spełniały nasze oczekiwania. Dostęp do systemu testowanego urządzenia będzie się opierać przede wszystkim na szybko działającym skanerze naszego palca, który oczywiście został zabudowany pod ekranem. Co prawda uważam, że znajduje się nieco za nisko, przez co sięganie do niego kciukiem osobom, które mają nieco większe dłonie, może nie być do końca łatwe, ale to już zupełne czepianie się z mojej strony. Działa w porządku, ponieważ tak naprawdę przykładamy palec i natychmiastowo dostajemy się do systemu. Możemy dokonać zmiany motywu jego animacji, a jako drugą metodę blokady tego telefonu możemy wykorzystać rozpoznawanie twarzy bazujące naturalnie na kamerce do selfie. Występuje tu również funkcja zwiększająca bezpieczeństwo o nazwie ThinkShield. Oczywiście to jest zaczerpnięte chociażby z ThinkPhone'a, czy też oczywiście laptopów Lenovo, czyli ThinkPadów. I tutaj zwrócę Waszą uwagę, że dzięki temu rozwiązaniu nasze dane są rzeczywiście tutaj bardzo bezpieczne i nie ma się na tym polu czego obawiać. W temacie ekranu testowane urządzenie ponownie wzbudza u nas bardzo pozytywne wrażenia. Moje zdanie wynika z tego, że dostajemy tutaj znakomity jakościowo panel POLEDowy, I takie największe zaskoczenie związane z tym ekranem to jego wyższe odświeżanie, osiągające maksymalnie 144 Hz. Oczywiście takie parametry były już osiągane przez Motorola w ostatnim czasie, natomiast mimo tego uważam, że cały czas to będzie dosyć unikatowa rzecz, dlatego że obecnie przyjęło się, że standardem są wartości na poziomie 120 Hz. Możemy dzięki temu zobaczyć, że na tym ekranie wszelkie animacje wyglądają świetnie i to jeszcze bardziej potęguje wrażenie dość dobrze działającego systemu, choć nie zawsze, o czym jeszcze opowiem. Natywna kalibracja tego ekranu zdaje się być nieco podbita w kontekście kolorystyki, mi się to osobiście podoba. Natomiast zawsze możemy ręcznie wybrać preset naturalny i wtedy barwy są dużo bardziej stonowane, ale też zarazem dość ciepłe i to musicie też mieć na uwadze. Co więcej, kąty widzenia są w porządku, tak samo jak poziomy jasności. No i też odświeżanie może być adaptacyjne, z tym, że tutaj ważna informacja polega na tym, że w takim ustawieniu testowany telefon maksymalnie osiąga tylko 120 Hz. Całości dopełnia funkcja HDR10+, a także aktywny ekran, który nie będzie pracować jako Always On Display i to niestety może być wada. Musimy sobie nieco więcej powiedzieć na temat wydajności i tutaj oczywiście nie ma tak samo dobrej specyfikacji jak w wersji Pro, ale i tak uważam, że testowana motka radzi sobie całkiem dobrze, ale podkreślam jeszcze raz, nie zawsze. W tym urządzeniu znajduje się układ MediaTek Dimensity 8020, do tego 8 GB RAMu, a także wbudowana pamięć UFS 3.1 i to wszystko sprawia, że kultura pracy tego systemu to dobry poziom. W aspekcie łączności ten telefon zapewnia Wi-Fi 6E, Bluetootha 5.2, a także NFC, a system natywnie to Android 13 w prawie czystym jego wydaniu. Działanie systemu okazało się w porządku, a to wynika z faktu, że nasze polecenia są przeważnie wykonywane szybko i nie musimy tutaj na cokolwiek czekać. W sytuacji, kiedy to urządzenie będzie nieco bardziej obciążone, to wtedy może miejscami zwalniać, ale występuje to dość sporadycznie. Co więcej, obudowa ma tendencję do nagrzewania się i to nawet w czasie wykonywania na tym urządzeniu operacji, które nie są do końca obciążające. Będzie to wyczuwalne i niestety efektem są właśnie miejscowe spadki wydajności. Oczywiście nie ma żadnego problemu, jeżeli chodzi o rozbudowane gry i ogólnie powiem, że mam takie wrażenie, że to urządzenie przeważnie pracuje dobrze, a przy tym jego użytkowanie będzie całkiem przyjemne, mimo tego, że się nagrzewa. Czas pracy oraz specyfikacja baterii to niezwykle ważna kwestia w kontekście nowoczesnego smartfona. Testowana motka ma na pokładzie ogniwo o pojemności niespełna 4,5 tysiąca mAh, a w zestawie znajduje się ładowarka przewodowa osiągająca 68 W.
A czas ładowania do pełna tego urządzenia właśnie przy użyciu tego adaptera wynosi sporo poniżej godziny. Jeżeli chodzi o wyniki czasu pracy, możemy tutaj uzyskać między 4 a 5,5 godziny pracy na ekranie. Zgodzę się z tym, że nie są to może porywające wyniki, tutaj powodem może być chociażby procesor, ale też to, że miałem stale aktywne najwyższe odświeżenie wynoszące 144 Hz, zatem jestem w stanie powiedzieć, że mamy tutaj potencjał na jeszcze lepsze rezultaty. Możemy też wykorzystać ładowanie indukcyjne o mocy 15 W i w tym budżecie to jest rzeczywiście bardzo dobra informacja. Przechodzimy do tematu aparatu i na tym polu dostajemy raczej typowe urządzenie tego producenta. Chodzi o to, że działanie automatyki aparatu okazało się w mojej ocenie takie charakterystyczne dla większości urządzeń Motorola, ale o tym jeszcze nieco więcej Wam opowiem. Możemy zauważyć, że wystająca wyspa z obiektywami zawiera dwa sensory, z czego podstawowy ma 50 megapikseli o jasności f1.4, a przy tym dysponuje fokusem, który ma wykrywanie fazy i do tego występuje tutaj stabilizacja optyczna. Co więcej, znajduje się tutaj większe pole widzenia o kącie wynoszącym 120 stopni i ten obiektyw ma 13 megapikseli o jasności 2.2 i ponownie zapewnia autofokus. Do selfie służy sensor mający 32 megapiksele f2.4. W takim razie nasuwa się pytanie, jak oceniam wykonywane zdjęcia przy użyciu testowanej motki. Uważam, że są jakościowo w porządku i na pewno przyznam, że fotografie w jasnym otoczeniu będą adekwatne do półki cenowej tego modelu. Na każde wykonywane zdjęcie w ciągu dnia ma dobre szczegóły, do tego barwy są nieco podbite. Natomiast takie ustawienie automatyki sprawia, że fotografie z sensora głównego raczej każdemu się spodobają. Możemy uzyskać ładnie wyglądające rozmycie tła w sytuacji, kiedy wykonujemy wybrane zdjęcie z bliska i nawet nie musimy tego smartfona ustawiać bardzo blisko danego obiektu, aby takie efekty zobaczyć, a to wynika z jasności f1.4. Przyznam, że większe pole widzenia, patrząc na samą specyfikację, robi naprawdę fajne wrażenie, ale takie zdjęcia za bardzo porywające w kontekście jakości nie są. Cieszę na pewno obecność autofokusa i to rozwiązanie sprawia, że możemy wykonywać fotografię z bliska, a przy tym będzie zachowany fajny wygląd kąta szerokiego. Cała reszta to jedynie fotografie, które oceniam jako przeciętne w tym segmencie. Uważam, że automatyka działa tutaj gorzej po tym, jak porównamy to sobie do sensora głównego, I potrzeba dużo światła, aby zdjęcia z tego obiektywu były jakościowo przyzwoite. W nocy efekty są zaskakujące, ponieważ sensor bazowy zapewnia ładnie wyglądające fotografie. No owszem, do flagowego poziomu jeszcze brakuje, ale rzeczywiście te zdjęcia są dobre w kontekście tego, jakie uzyskamy tutaj detale, do tego nie występuje szum, który będzie bardzo widoczny. W tym aspekcie zobaczymy, że przysłona o wartości na poziomie f1.4 robi naprawdę kawał dobrej roboty. Tego samego nie powiem o większym polu widzenia, dlatego że efekty w ciemności są słabe i tutaj postawię kropkę. Nagrywane filmy to kolejne pozytywne zaskoczenie. Zobaczymy, że są szczegółowe, no i też nie występuje tutaj tendencja do tego, aby kolorystyka była za bardzo podbita i to cenię. Plusem okazało się również to, jak pracuje tutaj stabilizacja optyczna, a to oznacza, że całościowo filmy są naprawdę w porządku, nawet te nagrywane przy użyciu kąta szerokiego ku mojemu kolejnemu zaskoczeniu. Trzeba na koniec podsumować testowaną motkę. Przyznam, że testy tego modelu nieco mi się przeciągnęły, ponieważ na zmianę z innymi telefonami używałem tej motki około 2 miesiące. I po tym czasie stwierdzam, że ten telefon wzbudza u mnie dość skrajne emocje. Są tutaj rzeczy rzeczywiście bardzo dopracowane, podczas gdy inne aspekty są nie do końca dobre, biorąc pod uwagę, ile ten telefon kosztuje, czyli niespełna te 3000. Jako plusy zaliczę genialne wykonanie obudowy, matowa, aluminiowa ramka. Czemu inni producenci tego tak często jak Motorola nie stosują? Jestem fanem tej wegańskiej skóry, chociaż optowałbym za tym, że jeżeli na tym rozwiązaniu Wam zależy, to lepiej kupić wersję zieloną, gdzie zabrudzenia nie będą aż tak widoczne. Mamy też fantastyczny ekran, do tego znakomite głośniki. Są też wady, czyli częste nagrzewanie się obudowy, a skutkiem tego są takie czasowe, sporadyczne spadki wydajności. No i też po aparacie spodziewałem się w tym budżecie czegoś więcej. Dziękuję Wam za obejrzenie, kończymy na tym recenzję. Zapraszam oczywiście do komentowania, a także polajkowania tego filmu. A tymczasem do zobaczenia.